Szczerze 9 na 10, jak na Polkę to dużo. Co to kurwa jest? Co? Ty Igrzyska Olimpijskie kadłubków.
Aksi, dzięki za suba.
Co to kurwa jest? Czemu wy to wrzuciliście do internetu? Czemu ktoś w komentarzu zupa warzywna napisał?
Jeszcze 5 minut do końca, Kasia. Damy radę.
Patryk Rozgwiazda. Co to jest, widzowie? Co?